Czy świat nie jest piękny? Kiedy możesz wejść do wody o temperaturze powietrza 28 stopni Celsjusza. Czy to nie jest piękne? Ale wiem, nie uwierzysz w nic. Tego nie ma. To dla ciebie nie istnieje. To dla ciebie jest niedostępne. Tak jak cała masa innych rzeczy. To nie dla ciebie. Nie próbuj nawet. To się nie uda. Tobie nie. Mi tak. A tak na dobrą sprawę to są bzdury i wszyscy doskonale o tym wiecie. Żeby się udało, wystarczy tego wyłącznie chcieć. Tylko tyle, aż tyle i jedynie tyle. Nie ma żadnego warunku więcej. Zachód zawsze jest czymś pięknym nad morzem i powiem wam, że uwielbiam go obserwować. Uwielbiam te chwile, kiedy słońce wpada do wody. Dokładnie na zachodzie tutaj. Troszeczkę ta górka nam zasłania. No ale bum tralala, nie można mieć wszystkiego, <laughs> kiedy ma się tyle wszystkiego dobrego. Przepiękne miejsce. No i księżyc. Wczoraj nad głową, dzisiaj tutaj. I co chwilę co tutaj widzimy? Kolejny jet lądujący z amatorami przygody na Phuket. A może w samej Tajlandii? Zobaczcie, jak pięknie to słońce wchodzi w horyzont, jak w masło. Coś pięknego, co? Powiedzcie mi, że to jest lipne, że to... To tam jakieś tam głupoty Kryński opowiada. Ta, głupoty sobie jakieś opowiada. O tej pani też opowiada. A, opowiada sobie. Ta, niech sobie poopowiada, wróci z tego urlopu, to przestanie. No moi drodzy, ja nie jestem na żadnym urlopie, ja tutaj mieszkam. Bardzo ładne ujęcie. Samolot, statek i ktoś, kto sobie tam pływa jak ryba. I już za kilkanaście sekund będzie na ziemi. Co o tym myślicie? Czy tak warto żyć? Czy dusić się w Wielkiej Brytanii albo gdzieś w jakiejś Polsce na 500 plus albo 800 plus, jeżeli macica twojej żony jest wystarczająco dająca, nadająca się?
Fajnie się fotografuje czasami, czy nagrywa ludzi, którzy przechodzą no nieświadomcy za tobą, a super, ale to nie o to chodzi. Słuchajcie, przemyślcie sytuację. Ja wiem, że większa część nie wierzy, nigdy nie uwierzy w to, co widzi. Tacy już jesteście. Mój własny stary nie wierzy. <laughs> Więc nie oczekuję tego wcale od was. Ja chcę, żebyście po prostu popatrzyli, porozkoszowali się tym, co możecie mieć, ale tym, czego raczej nie będziecie mieli. Nie ze względu na to, że ja tak nie chcę, tylko ze względu na to, że psychicznie nie jesteście gotowi na uniesienie tego. Po prostu jesteście przyzwyczajeni do zapierdalania. Jesteście robotami. Trybikami w maszynie. A kto jest temu winny? Mój stary zawsze mówił, a czyja to jest wina? Moja? No chyba raczej nie. Twoja? No chyba raczej tak. <laughs> Ale nigdzie się nam nie spieszy. Jeden mężczyzna ambitnie do wody, z powrotem, do wody, z powrotem, bardzo dobrze. Ja dzisiaj zabrałem ze sobą drugi sprzęt, który ma zdecydowanie lepszą soczewkę, jak widzicie. Kolorystyka jest boska, jest prześliczna, bądźmy szczerzy. Ten fiolet, ta purpura, no to jest rewelacja, po prostu to jest totalna rewelacja. Popatrzmy sobie na turystki. O właśnie. To dla tych pań też tutaj przyjechaliśmy. Ale obejrzmy jeszcze raz tą purpurę, bo ta purpura, o właśnie ten odcień jest genialny. Jest totalnie po prostu wykwintnie rewelacyjny. Ile można podziwiać zachód słońca? Powiedzcie mi, ile można? Ja mogę bardzo wiele razy. Czy to są setki, czy tysiące? Nie wiem. Raczej tysiące u mnie, które spędziłem nad morzem. Raczej grube nawet tysiące. W tym telefonie są trzy kamery i w zależności od zoomowania, to widzicie, to natężenie światła jest łapane inaczej i kolorystyka automatycznie się zmienia. Aha. Aha. Dalej nie będzie? Dobra, to cofamy. O, prawie jaki potwór. Widzieliście to? Prawie pod nogi. Co to się stało? Co to się stanowowało? Stanowało. Stanowało. Co to się stanęło?
Dlaczego ja o tym wszystkim wam mówię? I dlaczego ja to w ogóle nagrywam? Przede wszystkim dlatego, że słuchajcie, marzenia się spełniają. O ile je macie, bo jeżeli ich nie macie, no to jest trochę lipa. To inni mają je za was i inni spełniają waszym życiem swoje marzenia. Też mieć swoje. Nikt wam nie zabrania. Czy to jest fajne? Uważam, że tak, definitywnie. Czy to jest bardzo fajne? Tak, zdecydowanie. To jest zajebiste. Polecam wam mieć swoje własne marzenia, bo każde z nich można spełnić. Definitywnie. I mogę się o to z wami założyć, że jeżeli zdobędziecie odpowiednie kompetencje w zakresie chociażby zarządzania czasem, planowania, to jesteście w stanie hitować każdy swój target. Every single jackpot. All of them. One by one and from the end to beginning. Everyone, every single one. And I know it sounds fucking ridiculous, but the truth is, it's actually very simple. Very fucking simple. You just need to try. Ale wiem, że większa część z was nie chce nawet trajować. Wy wiecie, że wiecie, nawet jeżeli nie wiecie, że wiecie, albo wiecie, że nie wiecie, ale dowiedzieć się nie chcecie, że wiecie. I te wszystkie inne bzdury. To tak jak z tą płaską ziemią. Pamiętacie tą wyspę? Jakiś czas temu chciałem na niej być. Później się na niej znalazłem. Jaki jest dalszy cel? W zasięgu wzroku. I nie jest to ten mężczyzna, bo nie interesują mnie mężczyźni. Tam jest cel. Jak daleko? Zobaczcie, jak skaczą ryby. Zobaczcie, jak to bosko wygląda. O kurczę, nie wiem, czy udało mi się złapać, ale super, po prostu cała ławica. Cała ławica ryb, jedno po kolei. Rewelka. Tak, to jest zachód słońca na Phuket. Na Phuket International. Wszyscy pozują. Aha, widzicie wszyscy, dosłownie wszyscy. Za chwilę zachód, zostało na... Co wam chcę powiedzieć w takiej chwili? Wpadnijcie, zobaczcie. Nie, oglądanie na wideo to nie jest to samo. To samo. Żadnych zapachów, żadnych smaków. Nic a nic.
Ile nam zostało czasu? Momenty. Woda już podpływa pod nasze stanowisko. <laughs> Jak zleje nam spodenki, no to spodenki będą mokre. Dzisiaj ważny deal do zrobienia, ważny biznes. Biznes, na który czekam tutaj trzeci miesiąc, ale dzisiaj będzie finalizacja. Dzisiaj deal zostanie sfinalizowany. Właściwie jeden został <laughs> sfinalizowany wczoraj. To jest backup tego samego dealu. Z trzema różnymi kontrahentami, po to, żeby zabezpieczyć interes, po to, żeby na okoliczności, żeby on succeedował, tak? Must succeed. There is no other way. It must. Czasami w życiu nie masz wyboru, musisz po prostu wygrywać. Zawsze, bez względu na okoliczności. I to są takie chwile, takie jak ta. U was styczeń, u mnie też. U was 10, u mnie także. Tylko warunki nieco inne. Ale dalej wszystko się... Przecież wiecie, o co chodzi. Wiecie, o co kaman. Wszystko dokładnie takie samo. Tylko długość i szerokość geograficzna jest trochę inna. Co? That's it. Niczym innym się nie różnimy w tej chwili. Po prostu miejscem pobytu. A wolicie być tu? Czy może tam? A może wolicie być tam, głęboko, pod? Część z was być może będzie chciała powędrować aż tam, tak, tak daleko, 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 daleko i tak, to coś to jest księżyc. Ale czy tego chcecie, czy nie chcecie, to wystarczy chcieć. Tylko. Nic więcej. Nic więcej.